Przed nami najpiękniejszy okres w liturgii Kościoła Rzymskokatolickiego. Z tej okazji chciałbym złożyć Państwu życzenia zdrowych, rodzinnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. A wszelkie konflikty, spory, trudności, jeżeli mają wystąpić, niech wystąpią tylko na planszy. Z nadzieją oczekujmy nowego roku, który niech nam przyniesie tak upragnioną normalność.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku, który nastąpi już niedługo, chciałbym wszystkim subskrybentom oraz redakcyjnym kolegom, ich, ich rodzinom i wszystkim oglądającym nasz kanał złożyć życzenia zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Panie i panowie, bracia i siostry, wojownicy i wojowniczki, moja mowa będzie krótka. Oby Bóg, co w nocy zstąpił z nieba, dał każdemu, czego trzeba. Amen.
Kamraci i kamratki, prosto z ujeżdżalni.
Jak również z samej stajni.
Ale także z bardzo przyjemnej, przystajennej karczmy. I z tego właśnie miejsca chciałbym Wam, drodzy widzowie, nasze kamratki, nasi kamraci, złożyć życzenia zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz życzyć szczęśliwego nowego roku, o tego, żeby w tym nowym roku wiodło nam się lepiej niż poprzednim, aby był on lepszy niż ten, który się kończy. No właściwie to ciężko, żeby był gorszy, ponieważ no, sytuacja jest jaka jest i niestety y, możemy liczyć tylko tak naprawdę na odbicie się od dna i poprawę, czego sobie i Wam wszystkim życzę. Także wszystkiego dobrego, wspaniałych prezentów pod choinkę, wiadomo jakich, i do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się.